Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja będę miał trzy pytania, może skieruję je pojedynczo i poczekam na odpowiedzi. Pierwsze pytanie będzie do Pana Przewodniczącego. Panie Przewodniczący, Pan zatrudnia wójta, czyli jest Pan pracodawcą wójta. Wójt, jako że Pan pracuje w jednostce podległej pod Urząd Gminy, jest też automatycznie pracodawcą Pana, więc dla mnie taka sytuacja jest bardzo dziwna, bo to no, w moim odczuciu bardzo jest Pan w niekomfortowej sytuacji, bo to może powodować takie napędzanie się. Pan podniesie wójtowi, wójt Panu podniesie. Znaczy, no, musi być akceptacja rady w porównaniu, jeżeli chodzi o to, żeby wójtu, wójtowi podnieść. I chciałbym usłyszeć, jak Pan się do tego ustosunkowywuje.
Dziękuję. Bardzo dziękuję za to pytanie. Szanowni Państwo, jeżeli myślę, że Państwo mają dostęp i znają ustawę samorządową i tam jasno wynika, że radnym, a co za tym przewodniczącym rady, może być każdy pracownik Urzędu Gminy, za wyjątkiem pracownika Urzędu Gminy, kierownika Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej i jego zastępcy. Ja nie jestem pracownikiem Urzędu Gminy, ani nie jestem kierownikiem Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej, ani jestem zastępcą kierownika Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej. Jeżeli Pan ma takie życzenie, to ja mogę odpowiedni paragraf w ustawie samorządowej Panu odszukać i przedstawić.
Ja tyle na razie chciałem to od Pana usłyszeć, co Pan powie. To teraz mogę wrócić do drugiego pytania.
Dziękuję. Bardzo proszę.
Drugie pytanie dotyczy mojej diety dla wiceprzewodniczącego Rady Gminy. Do tej pory tutaj było dwunastokrotna pełna dieta, czyli ten współczynnik razy dwanaście. Ja mam takie pytanie, czym funkcja wiceprzewodniczącego Rady jest aż tak pracochłonna, że wymaga tej dwunastokrotnej? Bo ja uważam, że wcale funkcja wiceprzewodniczącego Rady nie jest bardziej pracochłonna jak funkcja przewodniczących komisji, więc ja wnioskuję tutaj o to, aby te stawki wyrównać do dziewięciu razy dla wiceprzewodniczącego Rady.
Ja może odpowiem. Szanowni Państwo, te stawki, które, które, które wójt przedstawi jako propozycję, to są stawki, które były, były aktualne w poprzedniej kadencji. Oczywiście nikomu to do tej pory nie przeszkadzały takie stawki, ale każdy z radnych może mieć inną propozycję. Ja tylko zwrócę uwagę, że Funkcja wiceprzewodniczącego Rady jest bardzo ważną funkcją. Wiceprzewodniczący Rady co tydzień pełni dyżury z przewodniczącym Rady i przyjmuje petentów, interesantów, odpowiada na pytania. Bardzo, to jest bardzo, funkcja bardzo potrzebna i bardzo, i bardzo korzystna nawet i dla Urzędu Gminy. I wydaje mi się, że, że pański wniosek jest, no, no, wydaje mi się, że jest nie na miejscu, bo przy, funkcja wiceprzewodniczącego Rady jest funkcją tak jakby reprezentacyjną, i która również reprezentuje państwa jako radnych na forum zewnętrznym. I wydaje mi się, że to stopniowanie, które jest y, zaproponowane przez pana wójta i które było y, zaproponowane w poprzedniej kadencji, jest adekwatne i bardzo potrzebne.
Ja w takim razie no, uważam, że to, że wiceprzewodniczący komisji pełni dyżury w gminie, to jest jego dobrowolna sprawa. I poza tym to jest funkcja społeczna, to, że my jesteśmy radnymi i nie musimy za to oczekiwać wynagrodzenia, drodzy Państwo, tym bardziej, że sytuacja i budżet gminy dobrze powinna być wszystkim radnym znana, że dzisiaj jest w ogóle trudny czas w kraju i każdy szuka oszczędności, a my nie wyciągajmy tak za bardzo rączek po pieniądze gminne. I tutaj trzecia uwaga, która mi się bardzo nie spodobała, jak pan radny Kędzior wczoraj na komisji wystąpił, żeby jeszcze te diety podnieść. Myśmy jeszcze jako radni nic dla tej gminy nie zrobili. Pan Kędzior wyciąga ręce po to, żeby podnieść nam po jednym razie, a dwa razy pani wiceprzewodniczącej. Dla mnie to jest bardzo chore, tym bardziej, że panie Kędzior, na pierwszą komisję pan przyszedł, w połowie pan wyszedł, a pieniądze pan wyciągnie po całą dietę. A wczoraj, będąc na, na, na komisji przez moment wpadłem, to ja po prostu słuchałem pani skarbniczki, a pan tylko przeszkadzał.
Przepraszam bardzo, panie radny, przepraszam bardzo, panie radny, uprzedzam, że, żeby po prostu jakichś wycieczek osobistych sobie nie, nie robić.
Tak wygląda praca. Znaczy nie, ja, to nie jest osobista wycieczka, tylko my przyszliśmy tutaj pracować i tworzyć dobro gminy, a nie patrzeć na własne interesy własnej kieszeni.
Każdy, panie radny, każdy radny,
Ja przynajmniej z takim zamiarem tutaj przyszedłem.
panie, panie radny, każdy radny może składać propozycje. Pan również może składać.
Dlatego składam, składam taką propozycję.
Składał pan na komisji, składał pan na komisji również inne propozycje i nikt panu imiennie tego nie wypomina.
Ale proszę wypominać, jeżeli to były jakieś, jakieś błędne.
Proszę przyjąć do wiadomości, że każdy radny ma prawo się wypowiadać i proszę, proszę nie, nie, nie robić sobie wycieczek osobistych.
Oczywiście. Oczywiście. I każdy radny jest osobą osobną publiczną i też odpowiada za to, co robi. Ja jestem tego zupełnie świadomy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, no padły tutaj stwierdzenia, które, z którymi do końca nie można się zgodzić. To nie Pan Przewodniczący jest pracodawcą wójta, tylko to stosunek nawiązuje się na podstawie wyboru i pracodawcą jest Urząd Gminy. Więc Pan tylko <clears throat> pełni dwie funkcje w, tym, w tej sytuacji. Pan jest jako osoba przy nawiązaniu i rozwiązaniu, natomiast to Urząd Gminy jest pracodawcą. A co więcej, ewentualny stosunek pracy tutaj Pana, Pan nie jest kierownikiem żadnej z jednostek organizacyjnych samorządu gminy, Urzędu Gminy, więc tutaj nie ma żadnego takiego stosunku, który by wpływał na, no, który byłby sprzeczny z prawem tak naprawdę. Ale tak jak mówię, to nie Pan jest pracodawcą, tylko Urząd Gminy, a stosunek pracy powstaje na podstawie wyboru, więc Pan jak gdyby przewodniczący tutaj do tego nic nie ma. I to takie moje stanowisko, że tutaj no jak gdyby to takie zbyt daleko idące stwierdzenie. Natomiast jeszcze tak ze swojej strony, no takie stwierdzenia, które tutaj padały, proszę Państwa, moja prośba taka, żeby jednak mogą się pojawić też zarzuty o pomówienia, więc no, pewna wolność słowa obowiązuje, natomiast zbyt daleko idące stwierdzenia, zbyt obraźliwe mogą być potem przedmiotem niepotrzebnych sporów i proponowałbym, żeby jednak mimo wszystko no, pewne, powściągnąć pewne emocje i jeżeli przedstawiać pewne rzeczy, to w taki sposób, żeby no, nie naruszyć dobrego imienia innych osób. Tak z mojej strony, słysząc no, pewne emocjonalne wypowiedzi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś inne pytania?
Ja może, przepraszam.
Proszę bardzo, pan Andrzej.
Ja chciałem się właśnie ustosunkować do, do kolegi radnego, który, który no, po prostu moją tam osobowość przedstawił tu na Wysokiej Radzie, na tym spotkaniu. Ja zaproponowałem, oczywiście zaproponowałem po prostu podniesienie jednej diety do tamtej kadencji. W tamtej kadencji przez cztery lata te same diety były, co i w tej chwili. I uważam jedną rzecz, że propozycja, a domaganie się, a po prostu narzucanie komuś takiej czy innej wersji jest to wręcz odwrotne. I tutaj uważam to, że, że również padła propozycja podniesienia diet i sołtysom, którym, no niestety, niektórym sołtysom też się bardzo źle żyje, bo weźmie sołtysa z Woli Chorzelowskiej, z Szydłowca, weźmie z Rydzowa, weźmie z Bożej Woli, gdzie podatki jako takie bardzo są nikłe i, i tu uważam to, że, że ta jedna dieta więcej by naprawdę tym sołtysom trzy nam. Nasza praca, jak tu kolega przedstawił, że tylko polega na pracy społecznej, to ja, no popracujemy trochę, zobaczymy. Ja na przykład znam problem, zresztą już czwartą kadencję jestem radnym. Praca radnego nie polega tylko na sesjach, na braniu po prostu, jak tu kolega <laughs> powiedział, tych diet. Praca polega W bardzo dużym stopniu w terenie. Spotkanie z sołtysami, spotkanie z Radą Sołecką, spotkanie z zebranie wiejskie, spotkanie z organizacjami tu na przykład jak Gminny Ośrodek Kultury. Są tu przedstawienia, są tu po prostu y, rzeczy, które naprawdę człowiek jako radny, jako my radni powinniśmy tu uczestniczyć, bo nie tylko chodzi o to, że tak jak tu kolega powiedział, że posiadają, przepracują te dwie godziny i biorą dietę. Nie o to chodzi. Trzeba po prostu na tym troszeczkę popracować. Trzeba troszeczkę pobyć tym radnym, żeby można taką opinię wyrażać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja zapytam jeszcze pana radnego Kawalca, czy jego wniosek o zmniejszenie diety pani wiceprzewodniczącej jest wnioskiem formalnym.
Tak. Do poziomu dziewięć, tak, to jest wniosek formalny do poziomu przewodniczących komisji do, na dziewięć razy.
Dobrze, szanowni państwo. Szanowni Państwo, więc ja ten, ja ten wniosek, ja ten wniosek przegłosuję.
Co pani Ania?
Czy są może jakieś inne wnioski? Proszę bardzo.
Ja mam wniosek przeciwnego zdania. Jestem z, od mojego przyjaciela i kolegi, to znaczy kolegi, żeby zostawić na poziomie
Istnieją.
istniejącym, proponowanym przez, przez
Proponowaną przez wójta. To nie jest, to nie jest wniosek.
To się wypowiemy, bo to przecież.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania w sprawie propozycji pana radnego Kawalca o zmianę diety, o zmniejszenie diety wiceprzewodniczącego Rady do wysokości dziewięciokrotnej wartości kwoty bazowej.
Dziewięciokrotnej pełnej diety przysługującej pracownikowi.
Ja może przeczytam, przeczytam Państwu dokładnie, żeby nie było. Szanowni Państwo, kto jest za przyjęciem wniosku o zmianę wysokości diety pani wiceprzewodniczącego Rady Gminy do wysokości dziewiątokrotnej pełnej, dziewięciokrotnej pełnej diety przysługującej pracownikowi z tytułu podróży służbowej na terenie kraju za każdorazowy udział w sesji i posiedzeniu stałej i doraźnej komisji, której jest członkiem.
Zobaczymy, co przy kamerach powiedzą ludziom.
Kto jest za?
Pięć, tak? Proszę pani.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, stwierdzam, że Rada Gminy wniosek odrzuciła.